Łódź zaprasza na program.
Już za kilka minut odsłonimy pomnik Misia Uszatka. Biura Promocji, Turystyki i Współpracy z Zagranicą. Jesteście gotowi? Głośniej, czy jesteście gotowi? W porządku. Okej, słuchajcie, teraz wszyscy razem odliczamy. Pięć, cztery, trzy, dwa, jeden i do góry! I oklaski, kochani, brawa, brawa, brawa! Miś Uszatek uroczyście ponownie wraca na ulicę Bydgoską, wraca do domu, czyli tam, gdzie jego miejsce. Graficzna, spoko. To zdjęcie na Facebooka, rozumiem, jasne, w porządku. Okej.